TYFLOAkademia przedstawia.
Witam Państwa na kanale TYFLOAkademia. Teraz przedstawię Wam odkurzacz obsługiwany przez osobę niewidomą.
Asystent, cześć.
OK Google, odkurz pokój.
Twoim asystentem Google.
Jasne, włączę urządzenie Roomba i jedziemy.
On sobie wyjeżdża. Najlepiej się usunąć z drogi mu. Podnieść nogi do góry, żeby on nie miał żadnych przeszkód. On sobie teraz odkurza. Sam się czyści, jak wróci do bazy. Każdy kąt zajedzie. Wszystko odkurzy. Ma mapę narysowaną i wie, kiedy na przykład ma skończyć, jak odkurzy cały pokój. Przejedzie dookoła wszystkie kąty, wszystko odkurzy. Odkurzanie teraz jest, nie? Mam.
Przycisk. Odeślij do stacji dokującej.
O, niech on się
Przycisk.
teraz się zatrzymał i na przykład chce odesłać do stacji dokującej, czyli naciskam
Odeślij do stacji dokującej. Wstrzymaj. Przycisk.
i odkurzył. Teraz pokażę Państwu odkurzacz myjący, który umyje podłogę. Wchodzę w aplikację iRobot, daję zakładkę Braava Jet, daję ulubione mopuj wszędzie
Nowe ulubione. Przycisk. Ulubiony. Mopuj wszędzie. Przycisk. Ulubiony. Mopuj wszędzie.
i za chwilę powinien ruszyć. I wyjeżdża z bazy. I teraz on sobie jedzie i zaraz będzie tak jakby psikał. O! Psika wodą i teraz już myje podłogi.
I on tak umyje cały pokój i całe mieszkanie. I przejeżdża przez progi.
Przycisk.
No i mogę go teraz wstrzymać.
Wstrzymaj. Odeślij do stacji dokującej. Przycisk.
No już nie psikaj.
Odeślij do stacji dokującej. Wstrzymaj.
No.
Przycisk.
Wracaj. Tylko ten już nie będzie się czyścił, nie? On musi pokręcić się.
Czujnik.
On najpierw się czai, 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 a jak dostanie powera, to jedzie. Musi załapać. Cofa, cofa, cofa. <laughs> Uda mu się, czy mu się nie uda? Co ci tam zakończ teraz? No zakończ.
Wykończ teraz.
No.
Roomba, Roomba, 1 minut.
No już.
Detergent. Mapa.
Dziękujemy za wspólne oglądanie.